Witajcie! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić symulację systemu operacyjnego, jak was, wasz system nie od, jak was, wam wasz system nie odpowiada. No to zaczynamy. Ja na początku już sobie coś zrobiłem, ale usunę to. Trzeba narysować takiego duszka, jakby guzik włączania. I jeszcze tła. Tutaj mam takie tło jak to. Możecie narysować podobne. Dobrze. Jak ściągnąć ten program, zobaczycie w moim filmiku, z jak zrobić chyba grę w Scratchu. Dobrze. No to teraz pokażę Wam, jak zacząć. I jeszcze jakieś takie pulpit, jaki chcielibyście mieć, ale ja tutaj narysowałam po prostu tak, a to jest do włączania komputera, do włączania systemu. Dobrze, no to teraz ja mam ukryty, tylko pokażę sobie, pokaż. Jak macie za mało, to powiększcie sobie zwiększ duszka, a jak macie za dużo, to zmniejsz duszka. Ja miałam teraz odpowiednich rozmiarów. Ustawiamy gdzieś tu, gdy system operacyjny w trakcie włączania jeden. I wtedy wybieramy sobie kontrolę, kiedy kliknięto zieloną chorągiewkę. No, to wtedy bierzemy pokaż, a tutaj kiedy kliknięty duszek jeden, nadaj, dodajemy sobie nowy i wyłącz. Włącz. Ja sobie wybieram, można też włączanie i tak dalej. Wszystko można. Dobrze. I wtedy bierzemy jeszcze ukryj. Teraz wybieramy sobie scenę. W zakładce kontroli, kiedy kliknięto zieloną chorągiewkę, wybieramy Zmień na tło dwa. To. Przejdzie. Ok. I teraz, kiedy otrzymamy włącz wygląd, zmień tło na tło jeden. Nie, pomieszało mi się. Odwrotnie, tło, tło jeden, tło dwa. I teraz klikamy tak i mamy. Teraz, kiedy to, to wtedy mamy nasz pulpit. W tym filmiku to na tyle. Oglądajcie następne filmiki. Jeśli nikt nie będzie oglądać, może przerwę serię, ale raczej nie.